Przestrzeń dla branży stolarki otworowej i szkła budujemy w Targach Kielce.
WinDoGlass Innovation przyciąga mocnych graczy rynku.
Dlatego już dziś rozpoczynamy współpracę ze Związkiem Polskie Okna i Drzwi.
Polskie okna i drzwi są uznawane za najlepsze na świecie. Oczywiście o tym decydują polscy producenci, którzy wypracowali tą markę przez, przez lata i oferują produkty innowacyjne i energooszczędne. Świetną okazją do zaprezentowania całej oferty naszej branży będą targi WindoGlass, które odbędą się dwudziestego piątego i szóstego września dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Związek Polskie Okna i Drzwi będzie miał spore, spore stoisko na tych targach i zaprezentuje projekt Termomodernizacja plus dobry montaż. A więc wszystko na temat wymiany okien, wymiany drzwi, podniesienia standardu energetycznego całego budynku. Będzie można te informacje zebrać, uzyskać właśnie na stoisku Związku, Związku Polskie Okna i Drzwi. Tam będziemy mówić, jak wymieniać okna, jak sprawnie dokonać tego procesu, bo nie tylko produkt jest ważny, ważny jest też, też montaż, dobry montaż, ciepły montaż, bo to decyduje o wartości całego systemu i o energooszczędności całego rozwiązania. Zapraszamy już dzisiaj na targi do Kielc.
To było fantastyczne spotkanie. Działamy dalej.
Tak, działamy dalej, a Ty pokaż, co napędza Twój biznes na targach WindoGlass Innovation dwa tysiące dwadzieścia sześć.